Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem tribalgames i witam was w kolejnym odcinku z Euro Truck Simulator dwa. W dzisiejszym odcinku wywieziemy wędzone węgorze szesnaście ton. No i naszym zadaniem jest dowiezienie do Niemiec, a dokładnie do Brem, do Brema. No i też tam właśnie się udamy. Jedziemy z podwójnym zestawem. Co więcej, za dowiezienie bez najmniejszego uszkodzenia zysk około trzydziestu trzech tysięcy, wiadomo, minus mandaty po drodze jakieś, minus kolizje. No i myślę, że w tej sytuacji możemy tutaj sobie ruszać, ponieważ przed nami trzysta szesnaście kilometrów. Nie jest to duża, długa trasa, z tym, że zysk jest większy z tego względu, że mamy jednak tutaj zestaw w tandemie. Także czeka nas tutaj, myślę, nawet i spokojna przejażdżka. Ok, nie wszystkie światła widzę działają. Życie zapali mi się tutaj żółte. A nie, zdążyliśmy. A tam już mamy, no tam już mamy żółte właśnie, o tym mówiłem. Bo gdzieś prędzej czy później musi się to zapalić. Ok, liczę na to, że to zielone się tutaj jeszcze z-, przełączy. Ok, przypuszczam, za chwilę będzie zmiana. Tak jest, zabrakło mi tutaj może z trzech sekund. Ok, jest tutaj miejsce, które możemy sobie tak naprawdę kupić. Zanim stąd jednak wyjdziemy, to chwilę potrwa. Pojedziemy w następnym odcinku. Planuję prawdopodobnie zakup własnej ciężarówki. Może też nawet i własnej naczepy. Zobaczymy, jakie tak naprawdę finanse będziemy tutaj posiadali. Także wszystko będzie tylko i wyłącznie od tego zależało. Ok, mamy koniec drugiego pierwszeństwa, musimy ustąpić pierwszeństwo. Ok, widzę, że nas przepuszczają, także jest droga nasza.
No i przypominam, wieziemy wędzone węgorze. Jeśli chodzi o masę, to jest szesnaście ton. No i trzysta sześć kilometrów do celu. Najgorzej będzie po prostu stąd wyjechać. A później ta trasa już nam pójdzie, myślę, bez większego problemu. Ale wyjazd oczywiście z miasta zajął no tutaj e, najwięcej czasu i tak samo jak wjazd do miasta również e, będzie czasochłonny. Póki mogę, to może pojedziemy sobie środkiem. Żaden radiowóz nas e, tak naprawdę nie będzie w stanie wyprzedzić. No i może w ten sposób unikniemy mandatu. Przede wszystkim za nadmierną prędkość. Kurde, dopiero raptem dziesięć kilometrów przejechaliśmy od momentu, kiedy wyjechaliśmy. Okej, tutaj więc prosto, bez zmian. Troszkę jednak będziemy musieli tutaj najeździć. To było delikatne e, przyhaczenie, ale myślę, że bez właśnie jakichś e, większych e, szkód, e, a co najważniejsze, bez żadnych szkód. Możemy to oczywiście ocenić. Tak, póki co nie mamy żadnej szkody. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. O. Dodatkowo e, nadusiłem e, klawisz, który odpowiada tak naprawdę za, za zgaszenie czy też wyłączenie silnika. Ale kita ładna za nami jedzie. Niech jadą. A my takim zygzaczkiem ładnym wleczymy. No i trochę widok z innej perspektywy.
Ok, posprawdzaliśmy sobie, jak to wygląda widok w innej perspektywie. Póki co nie jest łatwo, ponieważ jeszcze mamy dwieście dwadzieścia pięć kilometrów do przejechania, więc nawet połowa nie jest za nami. To faktycznie takie sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt kilometrów, no i wtedy praktycznie połowa kursu będzie z nami. Tak jak mówiłem, na przyszły odcineczek planuję zakup nowej ciężarówki. Prawdopodobnie to będzie zakup z własnych środków lub też będzie to jakiś kredycik, w zależności czy będziemy mieli odblokowane naczepy, które nam się oczywiście, które może nam się przydać do tego, by jeździć z własną naczepą. No i przy okazji zarabiać znacznie, znaczną większą kwotę niż, niż byśmy się tak naprawdę tego spodziewali, niż byśmy oczekiwali. Być może też powstanie własna flota. Gdy zrzucimy sobie okiem na mapę, jak to wygląda na, na dłuższy dystans. Ok, gdzieś tutaj będziemy po prostu Ostenburgu, skręt przed w sumie Ostenburgiem będziemy odbijać w lewo. Czyli jeszcze praktycznie kawałeczek jazdy.
Póki co mamy do celu sto siedemdziesiąt kilometrów, czyli prawie że połowę naszej podróży. Ale myślę, że ta trasa przebiegnie naprawdę bardzo przyjemnie, bez żadnych kłopotów. E, oczywiście nie mówiąc o mandatach, które za chwilę mogę tak naprawdę zapłacić. Ale oby nie, aby się to nie stało. No to zawsze parę tysięcy jesteśmy w plecy. No i do celu sto czterdzieści pięć kilometrów my tutaj będziemy zjeżdżać, kurde, bym się zagadał. Byśmy przejechali dalej, co by spowodowało, że musielibyśmy zrzucić dużą część kilosów. Przede wszystkim głównie niepotrzebnie, bo nadrabianie kilometrów byłoby naprawdę bardzo zbędne. Ale dobra, udało się zjechać tam, gdzie powinniśmy. Ok, wbijamy na swój pas i śmigamy dalej. Ostatnia prosta, sto dwadzieścia dziewięć kilometrów. Ok, ciężarówka brzmiała tak, jakbyśmy jechali faktycznie już e, z maksymalną prędkością. Częścią tych tras e, tak naprawdę no jeszcze nie miałem przyjemności jechać, tak samo jak tym odcinkiem, w którym e, w tym momencie e, się poruszamy. E, tak, to jest chyba maksymalny podgląd, czyli kawał tak naprawdę tylko jeszcze przed nami, ale z drugiej strony to jest tylko raptem sto siedem kilometrów. Przed chwilą pamiętam, że mieliśmy ich trzysta siedem. Teraz to już jest jednak bliżej setki niż przedtem, więc dużo szybciej te kilometry teraz nam tutaj będą ubywać, czyli pozostało nam dziewięćset, dziewięćset chciałem powiedzieć, pozostało nam tutaj dziewięćdziesiąt pięć kilometrów do celu.
No to by się przydało możliwość wyciągnięcia stówy i tak sto pięć ograniczenia na tej potrudniej. A tak, jeśli jest to ograniczenie, to strasznie nas wyhamowuje. Dobra, tu mi wyjechał, więc zmienimy sobie pas, ponieważ nie będziemy zwalniać. Okej, troszkę szybciej. Okej, mamy pomału tutaj tak naprawdę wschód słońca. Nasza ciężaróweczka dosłownie sama zjeżdżała. Z tym, że teraz mamy pod góreczkę, więc musimy troszkę przyspieszyć. No i w ten sposób zostało nam tylko raptem sześćdziesiąt kilometrów do celu. Może do celu jest dwa trzy kilometry mniej, z tym, że musimy dostarczyć do wyznaczonego punktu, czyli do wyznaczonej firmy, czy też podwykonawcy, tam gdzie po prostu musi być dostarczony ten kontener z wędzonymi węgorzami. Ok, no i w ten sposób nam tylko zostało trzydzieści osiem kilometrów. Moim zdaniem cała podróż idzie naprawdę bardzo fajnie, szybko i sprawnie. Także nie ma tutaj co ukrywać. Ok, prawdopodobnie tutaj już zjeżdżamy. Musimy dosyć ostro wyhamować, ponieważ mamy prawo skręt i jeszcze czerwone światło. Ale na szczęście wyhamowaliśmy przed tą ciężarówką. Czekam na zielone.
Jest i zielony, a ty tą cysterną jedzie znacznie szybciej. U nas tutaj lato zostanie. Czyli raptem piętnaście kilometrów nas dzieli od wyznaczonego punktu. Ok, udało się po raz ponownie przyjechać na zielonym świetle. E, tutaj dopuszczoną prędkość mamy tak naprawdę stówkę, ale to prawdopodobnie dla pojazdów osobowych. Ok, wyhamowujemy, ale najlepiej zmieniamy pas na, na drugi, ponieważ my będziemy jechać prosto właśnie. Zajmiemy się bujną. Ja już tu będę miał znacznie większą prędkość, czyli nie musieliśmy po prostu wyhamowywać, a my w ten czas jesteśmy na miejscu. Nie spodziewałem się, że tak szybko, bo mimo to tak trasa przebiegła naprawdę bardzo spokojnie. Co najważniejsze, chyba dosyć szybko. Kurde, łatwo nie będzie cofnąć. Ok, postaram się cofnąć taką odległość, by móc tutaj właściwie zaparkować. Tylko to, że um, kierownica nie wraca. Ajejej. Za chwilę jeszcze wyjdą uszkodzenia. Ok, ponownie postaram się zaparkować.
Ok, tym razem udało się. Udało się. Udało się nawet bez osiągnięcia żadnego mandatu. Jeśli chodzi o punkty, doskonale. Co nieco można powiedzieć, awansik na, na szósty poziom. No i zysk, tak jak tutaj był przewidywany, trzydzieści trzy tysiące czterysta pięć złotych, czterysta szesnaście punktów doświadczenia.